No siema, druga kawka wjeżdża. Widoczków trochę. Taka lajwika po cichutku. Generalnie zostało nam dwie i pół godziny łowienia. Ograniczyliśmy trochę się sprzętowo, żeby tu dopłynąć, więc statywu nie ma. Będzie trząchało, live jest z łapy. Nocka na spokojnie. Nic specjalnego się nie wydarzyło. A mogło. Fajna nocka, cieplutka, bez wiatru. Elo Paweł. No, niestety bez ryby.
Bez. Bez, Pawełku. Rano klasyka gatunku, no prze, przepłynęliśmy, poprawiliśmy zestawy, coś tam jakieś, wiesz, wymiana żywców, poprawki. Baba i cześć. Nie, bez samogonu. Poważna wycieczka, żadnych głupot. Przełączaj się na polski. To sobie pogadamy. Tak jest, tylko, tylko po polsku, polskimi literkami pisz i będzie się czegoś dowiesz. No co, no generalnie, szczerze, lepiej tu jak na Bugu, bo przynajmniej coś się dzieje. Zawsze możesz nadgonić jakąś uklejką, krąpiakiem takie historie. Na tym Bugu cisza i cisza i cisza. I kiedy byś człowieku tam nie pojechał, to cisza tam. Na moim Bugu już nie widać nawet uklejek. Pan nalewa piwo? Piwo już wypite. Nie ma co nalewać piwa, bo tu zaraz trzeba człowieku kierownicować do domu. Włączyć jakieś przemyślenia, nanosić poprawki i myśleć nad kolejną poważną misją. Wczoraj było po piwku do kolacji, starczy tych głupot. Poprawek do naniesienia jest sporo.
A muflon jakby tam kiedyś mu przyszło do głowy oglądać odnośnie kołowrotków. No ja się spodziewałem, że ja w tych pieniądzach nie dostanę jakości pena. Ale to jest jak z jazdą samochodem. No, uczysz się na korsie, kupujesz sobie potem Bentleya i jeździsz Bentleyem. Muflon śpi, to se odtworzy kiedy indziej, a nie to go dopadnę na żywca, na pliwie. Tak samo z tymi kołowrotkami, bo podejrzewam, że gdzieś tu ktoś będzie czegoś tam szukał. Mamut dwanaście tysięcy. Przy mojej częstotliwości łowienia, przy tym, że się uczę, wolę popsuć kołowrotek za sto siedemdziesiąt złotych, jak taki za tysiąc, chociaż zaraz ktoś powie, że tego za tysiąc się nie da popsuć. Wszystko da się popsuć. Da się nawet, widzicie tamten jasny krzak, o tamten taki najjaśniejszy, da się nawet pontonem w krzak pierdolnąć. Da się. Jam to uczynił, nie chwaląc się za mocno. Skończyło się na paru rysach i na hamowaniu na drzewie. Nie, nie chce mi się English. Zanim ja się nauczę angielskiego, to ty się nauczysz polskiego. Ucz się polskiego dalej po polsku. Najlepszego. O, jeszcze lepiej. Żadne ruskie, angielskie, polskie, no habla. Tylko polskie. Co wam powiem, woda piękna. Potencjał zajebisty. Tylko trzeba się uczyć i uczyć i uczyć i pływać. I robić motogodziny. Niestety woda w nocy martwa, nie było słychać, żeby coś tutaj chodziło. Ale to nie znaczy, że tu nie ma ryb. Trzeba się tylko nauczyć je wyjąć. Tak, Pawełku.
No podobny, tylko wy tą cyrylicą kuźwa piszecie, a, a mnie się nie chce tych hieroglifów przypominać, bo trzydzieści lat temu się uczyłem. Uczyli mnie tego na siłę w szkole. Traumę mam do dzisiaj. Żeby nie był angielski, tak samo wbijali mi młotem. Nie poszło. Najlepiej to mi z francuskiego wychodzi jak Jacy Murańskiemu. Fisz po polsku jak? Kolacja albo obiad, zależy kiedy złapiesz. To jest kwestia czasu. Coś tam się połowiło, samej drobnicy. Główne, główny cel nie został osiągnięty. Został i nie został. Trzeba przyznać, że jak na praktykantów Władek trafił czterdzieści centymetrów suma. Ale to nie jest główny cel tej wyprawy. Główny cel tej wyprawy zaczynał się od dziewięćdziesięciu w górę. I teraz zaczyna się prawdziwa zabawa. Czy to będzie stacja rezygnacja, czy idziemy w to dalej, na maksa, na miarę możliwości. Powiem wam, że pójdziemy. W tym roku idziemy w to na maksa. Ile tylko się da i jak się da. Gdzieś tam w planach po drodze kiedyś były jeszcze jakieś brzany.
Ale chyba nie dźwignę tego do kupy jednego i drugiego, jak się, jak się rozpędzę, to trzeba się skupić na jednym. Tak jak się rozbiegam, to będzie tylko kupa bałaganu. Żadnych efektów z tego. Jak na praktykantów, stacja chyba prawilna, bo trochę umęczony jest. I tak ma to wyglądać. Michał, silnik tu siedzi, dycha, a o długości ci nie powiem, bo nie jestem właścicielem. Właściciel siedzi tam daleko. A mierzyć tego mi się nie chce. Nie ma na łajbie miary, miara jest gdzieś tam w skrzynkach. Nie chcę cię oszukiwać. trzy czterdzieści? Jakoś tak. Jak wyniki na jeziorach, powiedz. No to piękne rozpoczęcie żeście mieli. Grubo. No dzisiaj i wczoraj nic. No widzisz, nie wiem, no na coś to trzeba zwalić. Co, wiatr się zerwał, pogoda się zmieniła. Wituś, nie było. Wczoraj wieczorem Władek, ale to nie na sumówkę, tylko na przystawkę ze spławika ciapnął czterdziestkę. Takiego koło. Na sumówkach cisza. Co, kupa roboty z tego była, Wituś. Czyli, czyli dobrze było. Cała masa danych do przetwarzania.
Nie, no ryba była, generalnie mówię, no ja tak chciałem, co by, co by zaliczyć, to żeby było dziewięćdziesiąt i w górę. Ale ogólnie, ogólnie gatunek wszedł, czyli jakiś tam kurwa, cel połowiczny żeśmy osiągnęli. Poniekąd. Także, także nie jest źle, no. Jest cała masa rzeczy do poprawienia. I, i tyle, no i co? I trzeba mieszać tą wodę dalej, żeby nie skisła. Woda musi być mieszana. Trzymaj się, Witula. Spokojnej niedzieli. Najlepszego ci tam. Woda też sporo opadła z tego, co, co widać. Brakuje, brakuje trochę tej wody. Niżówka się nam robi mocna. A wy jak tam gdzieś ktoś coś opowiadajcie, chwalcie się trochę wynikami. Młody z żoną u mnie też zadowoleni, bo pociągali sobie jakiś tam uklejek krąpiaków. Czyli coś tam się działo, no to, to na duży plus, bo, bo co, no jak bierzesz kogoś, kto, kto nie jest zapaleńcem, no to, to każda ryba go cieszy. Jak go weźmiesz na wodę, tak jak zaliczyliśmy Bug dwa tygodnie temu i tam było na zero, tam wyjechał klenik chyba taki piętnaście, dziesięć centymetrów, nie? Małe jakieś gówno. I to były wszystkie ryby całego wyjazdu, no to, to przecież dla takiego gówniaka osiem lat to jest załamka. Jak on musi mieleć, mielić wodę dwadzieścia cztery godziny i, i nic z tego nie wychodzi. Młody ma ciśnienie, idzie ostro w spinning, widzę.
Jeżeli chodzi o Dorado Alaskę, no to już ostygł. Po godzinie rzucania nabawił się odcisków na rękach. Mówi, że go ręce pieką, że to jest za ciężkie, czyli, czyli sam sobie doszedł do wniosków, że, że chce ultralighta i, i jest problem, bo nie, nie braliśmy takiego sprzętu, no ale nauczkę ma. Bałem się, że może trochę ostygnie po tym spinningu, ale nie, dzisiaj rano wstał pierwsze co to węda i pogrzebał coś tam w pudełkach lżejszego sobie założył i, i ogień, nie? Czyli będzie w to szedł. Na razie. Podejrzewam, że za tydzień zrobię mu komercję, żeby się wystrzelał na okoniach, trochę odkuł, żeby go nie zdołowało bezrybie. I, i następny wyjazd gdzieś tam na wyspie znowu będzie mielił wodę dziką. Żona to jest żona, żona. Zanim wszyscy się cokolwiek jakoś ogarnęli, ona już na spławiku siedziała, już targała płotkę. Czyli wszystko w normie. A ja jak to ja, ja mam cel do realizacji. Głów-, głównie skupiam się na celu, reszta to są tylko jakieś tam boczne tematy. Od michy ostatnio uciekłem. Jakoś przestało mnie bawić gotowanie. Nie mam weny, nie mam chęci. Ogólnie cały wyjazd jedziemy na kiełbasie z ogniska i na jajecznicy z kurkami, bo teściowa nazbierała. Jajecznica z kurkami jest pro, ale nie co wyjazd. Także jakieś pomysły na michę, takie rzeczy piszcie w komentarzach. Ja się tutaj trochę wypaliłem. Kawa ze zmywakiem to podstawa. Kawa ze zmywakiem jest. A reszta, no jak, jak masz cel na łbie i, i go chcesz zrealizować, to trzeba nad tym pracować. Jak trzeba nad tym pracować, to prawda jest taka, że je się byle co, by tylko brzuch zapchać i o głodzie nie myśleć, a o robocie. Tak jakoś mnie to wychodzi.
Piszcie, co tam u was i pomalutku kończymy live. Zostało piętnaście minut o dwunastej, idę pomalutku, zbieram ten mandżur. Trzeba wracać do domu, brać się za robotę. Uzupełniać sprzęty i myśleć, co dalej. Ogólnie bosko jest. Woda uspokaja.
Jeszcze raz najlepszego. W tygodniu porobimy sobie chyba znowu szczupakabrę. Bo na dalsze wyjazdy raczej szans nie ma. A pasowałoby go wyjąć i chociaż zmierzyć. I co, kończymy pomalutku. Popatrzyliście na wodę, odpoczęliście sobie i wy. Internetowo. No ja ostatnie parę minut spokoju. Trzeba się zbierać. Łapta, łapta. Nie siedź tam w domu.